Można powiedzieć, że z takiego kameralnego środowiska, jakim jest Stajenka Betlejemska, dzisiaj dochodzimy w takiej skali makro, ponieważ to objawienie dotyczy już nie tylko narodu wybranego, czy jakiejś małej cząstki ludzi wybranych, jak pasterze, ale całego świata, wszystkich ludzi, którzy noszą w swoim sercu takie pragnienie i poszukiwanie głębszego sensu życia. Nie darmo mówi się, że ci królowie to oczywiście byli magowie, ludzie mądrzy, ludzie, którzy właśnie czytają znaki czasu i znaki na niebie, zostali trochę sprowokowani do tego, by podjąć trud tej wyprawy, by odnaleźć króla królów i pana panujących. Są takie piękne dokumenty Kościoła, które też jakoś obrazują tę dzisiejszą uroczystość. Papież święty Jan Paweł II napisał taką encyklikę o wierze i rozumie i powiedział, że wiara i rozum to są dwa skrzydła, na których duch ludzki unosi się w stronę kontemplacji prawdy. Że te dwa wymiary, jeden wymiar, który towarzyszył apostołom, pasterzom wcześniej jeszcze, dotyka również ludzi, którzy mają bardzo szerokie horyzonty intelektualne. Ale oni też dochodzą do jednego punktu jakiegoś wspólnego, jakiegoś źródła, jakim jest Pan Bóg. Gdy weźmiemy jeszcze Ewangelie, które też towarzyszą w tych dniach świąt Bożego Narodzenia, właściwie oktawy, to słyszymy również takie słowa, że na początku było Słowo. To jest prolog Ewangelii Świętego Jana. I na początku to jest również słowo, które w języku greckim oddane przez takie słowo arche. A w filozofii to słowo odnosi się do początku, do jakiejś reguły, zasady życia, funkcjonowania świata, w tym również człowieka. Czyli ta uroczystość skupia oczywiście tych, którzy mają w swoim sercu jakieś wielkie pragnienie i tęsknotę za Bogiem, ale również tych, którzy mają w swoim sercu wielką tęsknotę i potrzebę szukania prawdy. Dlatego jest tak ważne.
Od kilku lat organizowane są w wielu miastach orszaki. Czy osoby uczestniczące w tych orszakach rozumieją to wszystko, co przed chwilą ksiądz powiedział?
Myślę, że za każdym razem mamy coraz większą okazję, by to rozumieć, by dochodzić do źródła prawdy. I to właśnie jest, myślę, że słowem kluczowym jest dochodzenie. Nie, że można powiedzieć, że dzisiaj mi to wystarczy, bo jutro może się okazać za małe. A szczególnie wtedy, gdy są jakieś próby i próby dotyczące ludzi wierzących, próby wiary, ale też próby tego wszystkiego, co w człowieku jest ludzkie. I myślę, że za każdym rokiem są szanse, tak ufam, że przez takie nagłośnienie, też przez pracę mediów, którym serdecznie też dziękuję, tak trochę zaocznie, mamy większe szanse, by się do tej tajemnicy, do prawdy zbliżać. Również do tej treści, która wypełnia ten dzień.
Taka barwna uroczystość zbliża właściwie ludzi do kościoła.
Oczywiście, bo to są też, przychodzą pokolenia, jak Państwo zauważyliście, przychodzą mamusiowie, tatusiowie, ale też dziadkowie z dziećmi, z wnukami w różnym wieku. Więc to jest też taka okazja, by po obiedzie niedzielnym, mam nadzieję, że nie za wczesnym, przyjść i znowu razem być tutaj świadkami tego dnia i wydarzenia, które, mam nadzieję, jest przed nami.
Pastuszkowie, przybywajcie, Jemu wdzięcznie przygrywajcie, jako Panu naszemu.
Bardzo dziękuję Wam, moi drodzy obecnym tutaj. Każdego roku jest nas coraz więcej. To prawda, że dzisiaj dopisuje piękna pogoda. Dziękujemy Panu Bogu za tę piękną pogodę. Jest nas coraz więcej. A kiedy nas jest coraz więcej, to składamy nasze wyznanie wiary. Nikt nas nie zakrzyczy, kiedy my będziemy jednością. Kiedy razem wspólnie będziemy wyznawali naszą wiarę w tą Bożą dziecinę, która przyszła na świat, przyjęła nasze ludzkie ciało po to, żeby dokonać naszego zbawienia. A każdy z nas zdąża do wieczności. Każdy z nas potrzebuje Bożej dzieciny. Każdy z nas potrzebuje jej miłosierdzia.
Bracia, patrzcie jeno, jak niebo goreje. Znak, że coś dziwnego w Betlejem się dzieje. Rzućmy budy warty stada, niechaj nimi Pan Bóg włada. A my do Betlejem, a my do Betlejem, do Betlejem. Patrzcie, jak tam gwiazda całkiem swego miga, pewnie do uczczenia Pana swego ściga. Krokiem śmiałym i wesołym spieszmy i uderzmy czołem. Przed Panem Betlejem, przed Panem Betlejem, Betlejem.